Kto widział falę? Jeżeli ktoś nie widział, ja pokazuję. Fala mniej więcej wygląda tak, uwaga. Na lewo, na prawo,
Wszyscy na prawo, na lewo, na prawo, w górę!
na lewo, na prawo, w górę i w dół.
Marek, czekaj.
Na lewo, na prawo.
Marek, ty pomyliłeś imprezy, to nie ta impreza.
A, zobacz, zobacz jak rodzinie się zrobiło od razu. To co, bijemy drugi rekord?
Damy radę?
Słuchajcie, ale żeby było wyjątkowo, żeby ten rekord był oryginalny, musimy wszyscy to uczynić. Pobijmy ten rekord wszyscy bez wyjątku. I tu, na dole, i tam na górze, i lewa, i prawa, i tam z tyłu.
I tam z tyłu też.
Właśnie teraz i w tym miejscu. Dziewczyny, chłopaki, bracia i siostry. Do bicia drugiego rekordu unosimy dłonie, bez wyjątku wszyscy!
Tył, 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 tył.
Do bicia rekordu, trzymamy, trzymamy! Falujemy!
Ja tak bardzo ją kocham, chciałbym być tylko z nią. Kiedy na mnie spogląda, ja wierzę w miłość tą.
I wszyscy klaszczą dłonie.
Tylko ona jedyna, tylko taka jak ta, właśnie taka dziewczyna, która coś sobie ma. Nie ma większej miłości, jaką mógłbym jej dać. Moje serce jest dla niej, dla niej wszystko co mam. Tylko ona jedyna.
W górę! Pięknie. Uwaga, falujemy! Lewa, prawa i...
Chcę wyrazić co czuję, lecz brakuje mi słów. Dziś za wszystko dziękuję, ja zawsze będę twój. I wszyscy klaszczą dłonie! Tylko ona jedyna, tylko taka jak ta, właśnie taka dziewczyna, która coś sobie ma. Nie ma większej miłości, jaką mógłbym jej dać. Moje serce jest dla niej, dla niej wszystko co mam. Tylko ona jedyna, tylko taka jak ta, właśnie taka dziewczyna, która coś sobie ma. Nie ma większej miłości, jaką mógłbym jej dać. Moje serce jest dla niej, dla niej wszystko co mam. Tylko ona jedyna.
W górę!
Wyżej! Ho, ho, ho! Bardzo dobrze! To co, bijemy ten rekord?
O właśnie.
Kto go bije z nami?
Uwaga.
Lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa.
Tył!
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Tylko ona jedyna, Tylko taka jak ta, właśnie taka dziewczyna, która coś sobie ma. Nie ma większej miłości, jaką mógłbym jej dać. Moje serce jest dla niej, dla niej wszystko co ma.
I wszyscy klaszczą dłonie!
Tylko ona jedyna, tylko taka jak ta, właśnie taka dziewczyna, która coś sobie ma. Nie ma większej miłości, jaką mógłbym jej dać. Moje serce jest dla niej, dla niej wszystko co mam. Tylko ona jedyna, tylko taka jak ta, właśnie taka dziewczyna, która coś sobie ma. Nie ma większej miłości, jaką mógłbym jej dać. Moje serce jest dla niej, dla niej wszystko co mam.
Jesteście wspaniali. Brawa dla was, pięknie!
Marek, czekaj, czekaj. No właśnie, bardzo dobre pytanie.
Jaka to melodia? La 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 i la, la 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 la,
Ta jedyna, no która?
która coś sobie ma, I teraz wy.
Zjawiskowa.
Dlatego kocham ją mocno. Ja wiem, że nie liczy się nic oprócz niej. Ona to ta, która szczęście mi da.
Ale wy dobrze śpiewacie.
Mówiłem, że rodzina.
A, czy nie cukruj sobie, nie cukruj. Jeżeli śpiewacie tak dobrze, o, to słuchajcie, no musimy pobić kolejny rekord.
Pewnie.
Co pijemy? Nie pijemy, tylko bijemy. Słuchajcie, żeby pobić trzeci rekord, musimy... Wasze dłonie!
Wymarzona,
Tak jak z mojego snu,
taka śliczna,
że aż brakuje tchu.
Ta jedyna,
No która?
Która coś sobie ma, Wszyscy głośno!
zjawiskowa. Dlatego kocham ją mocno. Ja wiem, że nie liczy się nic oprócz niej. Ona to ta, która szczęście mi da. Dlatego kocham ją mocno. Ja wiem, że nie liczy się nic oprócz niej. Ona buzię ma słodką, to ta, która szczęście mi da.
Przepięknie!
Wszystkie dłonie w górę! I oczywiście Dorotka.
Tak się bawią najlepsi, tak się bawi nasza rodzina.
Dłonie, dłonie, dłonie.
Piękne oczy, które kuszą co dzień, za ten uśmiech zrobię wszystko, co chcesz.
Marek, czekaj, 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 czekaj. Refren wychodzi najlepiej.
To zaśpiewajmy go wszyscy!
Dlatego kocham ją mocno. Ja wiem, że nie liczy się nic oprócz niej. Ona to ta, która szczęście mi da. Dlatego kocham ją mocno. Ja wiem, że nie liczy się nic oprócz niej. Ona buzię ma słodką, to ta, która szczęście mi da.
Cudownie!
Wszystkie dłonie w górę!
Wyżej!
I tak się bawią najlepsi pięknie. Słuchajcie, został nam ostatni refren.
Ostatni refren i bicie rekordu. Sławek, nagrywamy?
No właśnie.
Żeby cała Polska zobaczyła, jak potrafimy się bawić. Musimy to nagrać. Jesteście gotowi?
Ale wszyscy! Lewa, prawa, środek i tył! Śpiewamy!
Wszyscy głośno!
Dlatego
Kocham ją! Ja wiem!
Ładnie.
Oprócz niej ona.
I teraz pokazujemy serduszka. Serduszka nad głowy wszyscy!
Dlatego kocham ją mocno. Ja wiem, że nie liczy się nic. Oprócz niej ona.
To ta, która szczęście mi da. Cudownie!
Wszystkie dłonie w górę!
Pięknie.
No dobrze, Marek, jak to było?
Ja wiem, ja wiem.
Ja też, uwaga.
Jeszcze wyżej!
Pięknie. No dobrze, może zaśpiewamy teraz ostatni refren.
Ostatni refren należy do was.
Pomożecie? Uwaga!
Dlatego
Kocham ją! Ja wiem!
Oprócz niej ona.
To ta, która szczęście mi da. Brawa dla was, pięknie.